Pomysł na azjatycką restaurację wegetariańską zrodził się kilka lat temu. Stwierdziłem, że restauracje wegetariańskie w Krakowie, może nawet w całej Polsce, oferują dość ubogą ofertę.
Postanowiliśmy udowodnić, że kuchnia wegetariańska nie musi być nudna i bezbarwna. Zabytkowa struktura wnętrz, dekoracja oraz fotografie odkrywające urok Japonii tworzą spokojne wnętrze.
Poza tym zauważyłem, że w naszym kraju niewielu jest wegetarian, yy, którzy są wegetarianami od kilku pokoleń. Przeważnie są to młodzi ludzie, którzy na pewnym etapie rozwoju postanowili zostać wegetarianami, a jednak przez pierwsze kilka lat drzemie w nich, nazwałbym to może, może to nieco śmieszne, tęsknota za mięsem. W Azji ten problem jest bardzo ciekawie rozwiązany od około półtora tysiąca lat. Mianowicie serwuje się potrawy wegetariańskie, które smakiem i wyglądem bardzo, bardzo przypominają mięso. I właśnie takie rozwiązanie azjatyckie zastosowaliśmy w naszej restauracji. Większość dań chińskich z naszego punktu widzenia to dania zasłone. Sądzę, że udało mi się tutaj znaleźć ten złoty środek. Te dania są słone, ale nie są zasłone. Nie są aż tak słone, jakby to miało miejsce w Chinach. Poza tym używam soli, dobrej soli. Nie jest to sól zwykła, jodowana. Staramy się używać różowej soli tybetańskiej, bądź też innych odmian soli bogatych w mikroelementy. Chińczycy mają obsesję picia wody. Jadący pociągiem, jadący samolotem, jadący na dłuższą wycieczkę autobusem Chińczyk wyjmuje termos, zalewa herbatę, a przeważnie pije wręcz zwykłą wodę. Moim zdaniem woda Cisowianka Perlage jest taką wodą wypośrodkowaną, powiedziałbym. Wiele osób nie toleruje wód mocno gazowanych, innym z kolei woda zupełnie niegazowana kojarzy się ze zwykłą wodą z kranu, nie jest atrakcyjna. Cisowianka Perlage to jest ten złoty środek.